Ale jak już się rozkręcicie, to czas przesiąść się na rower zwykły. Szczerze Wam powiem, że nie myślałem, że na tym kanale dojdzie do tego, że będę Wam opowiadał o takich rzeczach. Mówiliście, że może warto, że może to ta droga powinna być w moim przypadku, a nie jazda na elektrykach, że może nad tym bardziej popracujemy przy okazji. No i nastąpił ten moment. Dorosłem do takiej chwili, w której stwierdziłem, że elektryki są super, bardzo je lubię i one są rewelacyjne. One są rewelacyjne na początek, jeżeli chcesz zacząć przygodę z jazdą na rowerze, a zasiedziałeś się w kanapie, tak jak uczyniłem to ja. Aczkolwiek ja akurat sporo jeżdżę tymi elektrykami na szczęście, no ale wcześniej wiadomo, że tam troszkę się mniej jeździło. I one są dobre na początek. Ale jak już się rozkręcicie, to czas przesiąść się na rower zwykły. Opowiem Wam dzisiaj o tym, jakie są moje, ale zaznaczam moje, ocena, podejście do tego, jak to wygląda, jak można porównać rower zwykły do roweru elektrycznego. Znaczy ten mój zwykły to nie jest taki zwykły, to jest taki naprawdę fajny, porządny rower. Zresztą doradził mi go tutaj z takiego miejscowego sklepu kolega. Sklep się nazywa Cyklista w Nieporęcie. I naprawdę bardzo fajnie mi go doradził. Wydaje mi się, przynajmniej po dwóch tygodniach, prawie dwóch tygodniach jazdy stwierdzam, że był to dobry wybór. Może mógłby być lepszy, ale przy wadze pewnej, takiej jaką ja posiadam, to niestety nie mogłem sobie już kupić lepszego roweru, w sensie, żeby on był rowerem karbonowym. Musiałem kupić sobie rower aluminiowy na aluminiowych obręczach, dlatego że przy rowerach właśnie takich kolażowych, tak, takich jak tutaj zaraz już pewnie co widzicie, jest ograniczenie wagowe do maksymalnie, oni piszą stu dwudziestu pięciu kilogramów, ale rower razem z kolażem. Ale jak porozmawiałem sobie z Kamilem, ja nie przekraczam absolutnie tej, tej, tej yy, wielkości, ale jak porozmawiałem sobie z Kamilem, no to stwierdził, że te sto dwadzieścia pięć to producenci piszą, żeby w ogóle ktokolwiek mógł kupić sobie, znaczy ci tacy, co zaczynają jazdę na kolażówce, to oni tak, że tak powiem, piszą takie wielkości, ale tak naprawdę to warto by było, żeby ten jeżdżący maksymalnie był w okolicach dziewięćdziesięciu do stu kilogramów, jeżeli mówimy o rowery karbonowe na karbonowych y, obręczach y, kół. A jeżeli chcemy, żeby to wytrwało, to dobrze by było, żeby nawet jeszcze mniej miał ten jeżdżący. Moja waga w tej chwili jest w granicach stu szesnastu do stu siedemnastu kilogramów, tak mi się teraz waha.